Proszę, przyjmijcie kolejny prezent muzyczny w wykonaniu trio Konfetti. I kolejna i zarazem ostatnia kategoria: sport i turystyka. W tej kategorii zgłoszono 4 osoby, tudzież podmioty. I tak, pan Mirosław Budzyński, zgłaszającym jest wójt Radowa Małego. Pani Elżbieta Romej, zgłaszającym jest burmistrz Łobza. Ludowy Klub Sportowy Sparta Węgorzyno, zgłaszającym jest burmistrz Węgorzyna. Pan Arkadiusz Siewior, zgłaszającym jest burmistrz Dobrej. Proszę o prezentację filmową.
Nominowani do Nagrody Specjalnej Starosty Łobeskiego w kategorii Sport i Turystyka. Mirosław Budzyński, Ludowy Klub Sportowy Sparta Węgorzyno, Arkadiusz Siewior. Mirosław Budzyński, nauczyciel dyplomowany wychowania fizycznego, animator sportu, przewodniczący Powiatowej Rady Sportu, prezes UKS, instruktor koszykówki, wielki entuzjasta i propagator koszykówki dla młodzieży i dorosłych, organizator dużych imprez sportowych oraz festynów sportowo-rekreacyjnych. Praca Mirosława Budzyńskiego sprawia, iż szkoła spełnia rolę powiatowego i wojewódzkiego centrum rozwoju piłki koszykowej.
Największe sukcesy moich dziewczyn To ostatnio trzecie miejsce w Mistrzostwach Polski LZS-ów. No, od kilku lat zajmujemy medalowe miejsca w Mistrzostwach Województwa Zachodniopomorskiego w piłce koszykowej dziewcząt. Dziewczyn, które uczestniczą na moje treningi, jest troszeczkę mało. W naszej szkole też jest taka akurat grupa dziewczynek, których specjalnie nie mogę prowadzić selekcji. Grają te, które chcą się bawić w koszykówkę.
Zarówno praca z drużyną, jak i również wiele innych przedsięwzięć to działalność w pełni społeczna. W 2008 roku trener Mirosław Budzyński za działalność i propagowanie koszykówki wśród młodzieży został uhonorowany brązową odznaką Polskiego Związku Koszykówki, a w 2012 roku otrzymał złotą odznakę przewodniczącego Zarządu Głównego LZS. Ludowy Klub Sportowy Sparta Węgorzyno funkcjonuje od 1949 roku. Zapewnia mieszkańcom gminy Węgorzyno możliwości gry w sekcjach piłkarskich klubu poprzez realizację zadania pod nazwą Rozpowszechnianie kultury fizycznej i sportu poprzez prowadzenie sekcji piłki nożnej na rzecz mieszkańców gminy. Klub efektywnie pracuje w celu osiągnięcia awansu sportowego poprzez grę w klasie A, w klasie okręgowej, piątej lidze.
Generalnie założenie na sezon 2012-2013 było jak najwyższe miejsce w tabeli klasy Grupy Okręgowej Północ, natomiast wyniki, jakie padały podczas tych 15 wszystkich spotkań, sprawiło, iż Sparta zajmuje drugie miejsce, co stworzyło przed klubem szansę do awansu poprzez grę w wyższej klasy rozgrywkowej w przyszłym sezonie. Szanse są 50/50, ponieważ mamy jeden zespół, który troszeczkę od nas odstaje. Są to rezerwy Floty Świnoujście i co najmniej 4-5 klubów, które mają bardzo duże szanse na zajęcie tego drugiego miejsca, które również jest premiowane awansem.
Sparta jest organizatorem turniejów na szczeblu powiatu w okresie zimowym. Skutecznie pozyskuje sponsorów, którzy wspierają działalność klubu.
Bazujemy głównie na znajomości i spotkaniach z lokalnymi przedsiębiorcami, z którymi się spotykamy, którzy zawsze nas wspomogą w znaczący sposób, dzięki czemu klub jest w stanie zamknąć budżet.
Klub promuje gminę Węgorzyno oraz powiat łobeski na terenie województwa zachodniopomorskiego. Sparta włącza się do akcji prowadzonych na terenie gminy.
Arkadiusz Siewior 20 października zdobył w Mińsku Mazowieckim tytuł wicemistrza Polski w kulturystyce w kategorii kulturystyka weteranów 40-49 lat. Pan Arkadiusz trenuje tę dyscyplinę sportu od 25 lat. Aktualnie w nowogardzkiej siłowni Fira. Mieszkaniec Dobrej podczas zawodów przegrał jedynie z Andrzejem Maszewskim, aktualnym mistrzem Europy, który wygrał dzięki większej o około 20 kg wadze ciała. Pan Arkadiusz Siewior został zakwalifikowany do udziału w Mistrzostwach Świata w Budapeszcie. Niestety, seniorzy muszą sami finansować swój pobyt, dlatego też pan Arkadiusz nie mógł uczestniczyć w tych zawodach. Pan Arkadiusz mieszka w Dobrej od urodzenia. Jest funkcjonariuszem służby więziennej w Nowogardzie. Zajmuje się kulturystyką od czasów szkolnych. Rozpoczął treningi podczas nauki w technikum mechanicznym w Stargardzie Szczecińskim. Kulturystyką zajmuje się z zamiłowania.
To jest moja pasja, jakoś tak bez tego mi ciężko się funkcjonuje ogólnie. No myślę corocznie startować w Mistrzostwach Polski, bo szczyt formy osiągnąć częściej jest to naprawdę bardzo kosztowne i już tutaj nie mówię o pewnych wyrzeczeniach, bo potrafię się przestrzegać diety, załóżmy tam skrupulatnie i tak dalej, ale to już czysto typowa strona finansowa. Także myślę, że raz w roku będę zawsze startował w Mistrzostwach Polski. Być może uda się pozyskać sponsora i w końcu dojdzie do skutku start w Mistrzostwach Europy czy świata.
Jego rekordy siłowe to przysiad 250 kg, wyciskanie na ławce poziomej 200 kg, martwy ciąg 280 kg.
Zapraszam pana Mirosława Budzyńskiego. Czy jest drużyna bądź przedstawiciel Ludowego Klubu Sportowego Sparta Węgorzyna? Jeżeli jest drużyna, również zapraszam. I zapraszam pana Arkadiusza Siewiora. Prosimy do nas. Drodzy Państwo, w zastępstwie pani Justyny Grankowskiej, ubiegłorocznej laureatki w kategorii sport i turystyka, proszę o odczytanie werdyktu jury, kapituły, panią Barbarę Basowską, przewodniczącą Rady Miejskiej w Resku.
Dziękuję bardzo. Zdobywcą Nagrody Specjalnej Starosty Łobeskiego za rok 2012 w kategorii Sport i Turystyka jest pan Mirosław Budzyński.
Jak zwykle w każdej kategorii dwa słowa. Proszę Państwa, samorządów, wszystkich samorządów powiatu łobeskiego kolejnym oczkiem w głowie jest sport. I żeby nie było tak, że mamy mistrzów Polski w kulturystyce, w piłce koszykowej. W wielu dyscyplinach osiągamy już naprawdę znaczące wyniki, a za ubiegły rok trzech naszych uczniów z powiatu łobeskiego legitymuje się najlepszymi wynikami w Polsce. Także przyszłość przed nami.
Dziękuję bardzo. Dziękuję.
Myślę, wiceprezes jest starszy rangą.
Dziękuję bardzo.
Starosta łobeski ma prawo, a wręcz nawet obowiązek, przyznać nagrodę szczególną Super Smoka osobie, która w sposób szczególny wyróżnia się na forum społeczności powiatu łobeskiego i czyni więcej aniżeli jedna z kategorii dzisiejszych nominacji. Zapraszam do obejrzenia projekcji filmowej o tajemniczym supersmoku.
Tadeusz Barański.
Mąż się zajmował wieloma społecznymi sprawami, bo był bardzo tym zainteresowany. Mnie osobiście jest bardzo w tej chwili miło i wzruszona jestem tym, że nawet pośmiertnie jest takie zainteresowanie jego działalnością. Głównymi takimi jego organizacjami to był Związek Sybiraków, no i Związek Inwalidów Wojennych i Wojskowych. Tam najwięcej się udzielał. W Związku Inwalidów był prezesem długie lata, od 74 roku. Poza tym był radnym dwukrotnie. Przez cały czas interesował się sprawami powiatu i miasta, bo uczestniczył w sesjach dokąd mógł. Zaproszenia dostawał prawie do ostatniej chwili, kiedy już leżał i nie mógł uczestniczyć, ale zaproszenia przychodziły. Pracował w organizacji, w Stowarzyszeniu Chorych na Cukrzycę, bo również sam chorował. Kilka kadencji był ławnikiem w sądzie, raz nawet w sądzie wojewódzkim. W tej swojej pracy społecznej był doceniany, dostawał mnóstwo odznaczeń. Między innymi państwowe różne odznaczenia też miał Krzyż Kawalerski, miał Złoty Krzyż Zasługi, no i różne inne odznaczenia. Gryfy pomorskie dwukrotnie dostał. A jeszcze zjazdy były szkolne organizowane co kilka lat w naszym liceum. Ponieważ mąż mój chodził tutaj do szkoły, jak po powrocie z Syberii był jeszcze młodym chłopcem, chodził tutaj do liceum. No i potem jak były organizowane zjazdy, to zawsze był w czołówce, <laughs> zawsze wśród organizatorów. No i może jeszcze na koniec tych wszystkich odznaczeń, to ja dodam jeszcze jedno odznaczenie, które właściwie dostaliśmy oboje. Za długoletnie pożycie małżeńskie, 50-lecie minęło nam 10 lat temu właściwie. Mąż nie dożył 60-lecia, ale w tym roku byśmy je mieli.
Drodzy Państwo, wszystko się wyjaśniło, kto jest tajemniczym supersmokiem. Zapraszam starostę łobeskiego, pana Ryszarda Brodzińskiego.
Pan Zarecki mówi, że na staroście ciąży wręcz obowiązek przyznania nagrody Supersmoka. Każdy z nas wykonuje jakąś pracę. Ja też już wiele lat zmierzam ku końcowi. I zastanawiam się, po co to robię, jaki cel sobie wyznaczam, także jako starosta. Żyjemy w niezwykle trudnych czasach i bardzo często już chyba zapominamy, że należymy do najszczęśliwszych pokoleń Polaków. Wkrótce będę miał 63. wiosnę, 63. wiosnę, tak? No, pan Zdanowicz mnie przywołał do porządku, szkoda, że pana Sarny nie ma. Też matematyk. I żyje w pokoju. O tym zapominamy. I w tym kontekście dostrzegłem rolę pana Barańskiego, człowieka, który przeszedł, jak Sybiracy mówią, gehennę Sybiru, elementu nieodłącznego w życiu Polaków, w życiu narodu, nie tylko z okresu II wojny światowej. I mówił o tym w sposób nie nawołujący do nienawiści, mówił o tym w sposób podkreślający godność i tożsamość walki o wolność. Mówił o wartościach, które są w życiu najważniejsze. A jakże o tym wychowaniu zapominamy, niechże świadczy jeden drobny element z dzisiejszej uroczystości. Kim są harcerze? Ilu ich jest? A to podstawa wychowania młodych, nowych pokoleń Polaków. Pan Barański nie zamykał się tylko do jednej działalności. Był człowiekiem, który w tej działalności sybirackiej pokazywał swoje prawdziwe oblicze, ale to był człowiek, starszy pan z laseczką, który niósł ze sobą zgodę, porozumienie. Dla każdego znalazł miłe słowo, a przede wszystkim był wulkanem entuzjazmu, optymizmu, energii i nigdy nie wyszedł ze szkoły. Chciałbym połączyć jakby dwa elementy. Marcin Łukasik powiedział dzisiaj, nasza szkoła jest bardzo dobra i ma bardzo dobrych nauczycieli. I w takim Powiedziałbym brzydkim słowem schemacie zamknął się również pan Tadeusz Barański jako główny organizator do ostatnich swoich dni, główny organizator zjazdu absolwentów Liceum Łobeskiego. Kiedy zadzwoniłem do pani Lidii Barańskiej, małżonki pana Tadeusza Barańskiego, z wyrazami wdzięczności, że wyraża zgodę, by uhonorować pana świętej pamięci Tadeusza Barańskiego nagrodą Super Smoka, zapytała, a dlaczego dopiero po śmierci? Tak naprawdę to za nie mówiłem, ale te słowa bardzo mocno korespondują z wypowiedzią pana Zygmunta Helanda dzisiaj o świętej pamięci Wiesławie Małyszku. Te słowa jakby utwierdziły mnie we właściwości podjętej decyzji, a pani Barańskiej mogę tylko tyle powiedzieć dzisiaj słowami wieszcza. Ile cię trzeba cenić, ten tylko się dowie, kto cię stracił. Bardzo proszę panią Lidię Barańską tutaj na scenę.
Dziękujemy, gratulujemy raz jeszcze. A o upominek muzyczny proszę zespół powiatowy Sunday Love.
Kiedy pojawił się sponsor i powiedział, jesteście cudowni, chcemy wam pomóc, to mogłam tylko podjąć jedną decyzję, żeby nagrać coś, z czym będziemy mogli się z Państwem podzielić w przyszłości, bo koncertów jest wiele, ale myślę, że płyta, którą mam nadzieję, że Państwo będziecie mogli już niedługo otrzymać, zakupić, nawet jeszcze się nie zastanawiałam, w jakiej formie, gdzie ona będzie, Będzie bardzo dużym podarunkiem, a dla mnie szczególnie będzie to ważne, ponieważ są to piosenki mojego autorstwa i nigdy nie myślałam, że będę mogła się własnymi piosenkami z Państwem i w ogóle z całym światem dzielić. Także ten utwór Niebo w nas. Tyle nieba we mnie jest i chciałabym takiego nieba Państwu życzyć.
Biegniesz przez życie z nadzieją, że wiesz, czego chcesz. Pragniesz pomagać i wierzysz, że świat zmieni się. Wizja dobra świata zawsze wypełnia cię. Patrzysz na gwiazdy i widzisz w nich światło i cień. Odbierasz sercem głos ziemi i chcesz pomóc jej.
Ona jest twym domem, słyszysz, jak woła cię. Niebo w nas budzi się, wznosimy w górę ręce, by powitać nowe życie. Każdy z nas w sercu ma pragnienie, by zbudować lepszy świat.
Służyć bezprawiu i poddać mu wolę to błąd.
Zwykły ludzki błąd.
W tobie jest prawda i siła miłości, daj głos. Twoja radość życia wprowadzi nas w lepszy świat.
W świecie tym nie ma nacisku, nie płyniesz pod prąd. Nie płyń już pod prąd. Wszystko wypełnia się światłem, wystarczy je wziąć. Święte ukojenie i wzniesienie do gwiazd. Niebo w nas budzi się, wznosimy w Ręce, by powitać nowe życie. Każdy z nas w sercu ma pragnienie, by zbudować świat. I o nic już nie musisz prosić. Każdy z nas w sercu ma pragnienie, by zbudować świat w miłości i pokoju. Każdy z nas światło ma. Otwórzmy bramy, niech ten świat złączy nas.
Trzeba mieć to coś, żeby faktycznie przyciągnąć, ale i też umiejętności, warsztat. Ach, zakochałem się po prostu. Drodzy Państwo, zapraszam wszystkich laureatów, nominowanych, przedstawicieli kapituły, starostów do wspólnej fotografii.